Witajcie w Jaz Adonia Beach Resort, nowo otwartym czterogwiazdkowym kurorcie na Zanzibarze. To miejsce oferuje wszystko, czego potrzebujesz, aby w pełni się zrelaksować i odkryć prawdziwy raj. Przenieś się do świata luksusu na prywatnej, trzystumetrowej plaży z niezapomnianymi widokami i wspaniałymi atrakcjami. Jaz Adonia Beach Resort jest położony w malowniczej okolicy Uroa, na wschodnim wybrzeżu Zanzibaru. Zaledwie czterdzieści pięć minut jazdy od lotniska i w sąsiedztwie znanych miejsc, takich jak Stone Town i pobliskie wyspy, ten hotel zapewnia doskonałą lokalizację, która łączy spokój z bliskością głównych atrakcji Zanzibaru. Jaz Adonia Beach Resort oferuje sto osiemdziesiąt dwa eleganckie pokoje, każdy zaprojektowany z myślą o maksymalnym komforcie. Pokoje posiadają widok na ocean lub tropikalne ogrody, zapewniając doskonałe warunki do relaksu. Wyjątkowy wystrój i nowoczesne udogodnienia tworzą idealne miejsce na wypoczynek w otoczeniu egzotyki Zanzibaru. W tym hotelu czeka na gości wyjątkowa podróż kulinarna przez smaki Zanzibaru i świata. W głównej restauracji serwowane są dania w formie bufetu, łączące lokalne specjały z międzynarodowymi potrawami. Restauracje à la carte oferują świeże owoce morza i kuchnię włoską, a po dniu pełnym wrażeń warto zrelaksować się przy orzeźwiających koktajlach w barach przy basenie i plaży. Jaz Adonia Beach Resort to idealne miejsce zarówno do relaksu, jak i aktywności. Baseny z widokiem na ocean, sporty wodne, takie jak nurkowanie i kitesurfing, czy spokojne chwile w saunie lub podczas masażu, każdy znajdzie coś dla siebie. Spa oferuje szeroki wybór zabiegów relaksacyjnych, a siłownia z widokiem na ocean zapewnia idealne warunki do aktywności fizycznej. Jaz Adonia Beach Resort to doskonała baza wypadowa do odkrywania Zanzibaru. Warto wybrać się na wyprawę nurkową do raf koralowych, odwiedzić lokalne plantacje przypraw, a także poznać historyczne miejsca, takie jak Stone Town. Miłośnicy przyrody mogą wybrać się na wycieczki do pobliskich wiosek i odkrywać fascynującą kulturę wyspy. Jaz Adonia Beach Resort to miejsce, które spełni wszystkie oczekiwania. Luksusowy wypoczynek, rajskie plaże i bogactwo atrakcji. To wszystko czeka na Zanzibarze. Odkryj to wyjątkowe miejsce i ciesz się niezapomnianymi wakacjami w jednym z najpiękniejszych zakątków świata. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz dowiedzieć się więcej o najpiękniejszych miejscach na wakacje, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi inspiracjami. Włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych filmach.